Do przygotowania ekspresowej sałatki jarzynowej potrzebujemy surowe jajka, surowe ziemniaki, ogórek kiszony i cebulę, marchewkę, pietruszkę i seler, jabłko, groszek, majonez i musztardę oraz sól i pieprz. A ze sprzętów garnek do gotowania jajek, garnek do gotowania na parze, malakser, miskę oraz łyżkę. Włączamy garnek do gotowania na parze. Wkładamy jajka do garnka i włączamy garnek. Do malaksera wkładamy ziemniaki. Miksujemy. Zmiksowane ziemniaki wkładamy do garnka na parę. Czynność powtarzamy. Do malaksera wkładamy marchewkę, pietruszkę i seler. W sumie przydałoby się to podzielić na mniejsze <laughs> kawałki. Zawartość przesypujemy do garnka na parze.
Marchewki dajemy wyżej, a ziemniaki niżej. Yy, reset, odwrotnie. Marchewkę dajemy niżej, a ziemniaki wyżej, dlatego że marchewka jest twardsza. Gotujemy, aż trochę zmięknie. Wyłączamy jajka, zalewamy je zimną wodą i zostawiamy je do ostudzenia. W międzyczasie wkładamy ogórki i cebulę do, maksa, do malaksera i miksujemy. Zawartość przesypujemy do miski. Żeby nie było, że maszyna wszystko robi za mnie, to sam obiorę oto te jajka i sam pokroję oto tamte jabłka. Obieram właśnie jajka na naszą nową sałatkę jarzynową. Jakieś tam przebiło. No dobra, to nieważne. No, mamy pierwsze jajko. Jajka przekrajamy na mniejsze części, a potem wkładamy do malaksera. Miksujemy jajka i przekładamy je do miski.
Więc jak mówiłem, przesypujemy jajko do miski. Nasze warzywa są już gotowe. Wyłączamy grzanie i odstawiamy je do ostudzenia. W międzyczasie, jak obiecałem, pokroję jabłko. A teraz siekamy jabłko. Nie powiedziałem o pietruszce, bo nie każdy ją lubi, ale ma dużo żelaza i witamin, więc warto ją dodać. Więc generalnie ją siekamy na mniejsze kawałeczki. No i też trzeba dodać, że po prostu musi być drobno, bardzo dobro, drobno posiekana, więc mój ulubiony moment to siekanie. Tak się prezentuje nasza sałatka. Wkładamy właśnie ostudzoną marchewkę, seler i pietruszkę oraz groszek, który tutaj stoi. Tak jak mówiłem, dodajemy te, tak, także groszek. Do miski również dodajemy ostudzone ziemniaki. Warzywa nie były doprawione, więc dodajemy trosz szczyptę soli, szczyptę pieprzu, trochę musztardy, tak mniej więcej trzy łyżeczki oraz trochę majonezu.
Tak mniej więcej trzy łyżki. Całość starannie mieszamy, żeby wyszła nam piękna sałatka jarzynowa, idealna na mm, święta Wielkanocy, na śniadanko. Ślinka mi już leci. Dobra. Przekładamy tą sałatkę do miski świątecznej i przykrywamy folią. Jak już przykryjemy folią, to w sumie to nic nam nie zostało, jak podziwiać tą po prostu sałatkę i wsadzić ją do lodówki. Więc ja Wam wszystkim życzę smacznego i wesołych świąt.